8,4 punktu to ocena tej klaczy. Bardzo dobrze przeprowadzona, mocne, potężne skoki, ładnie w nich ułożona.
8,4 dla klaczy Quidance Lady. To druga ocena w konkursie w tym momencie. A na torze jest już belgijski hodowli klacz Mdo, córka ogiera Bentley Van Heffinck, ten jest z kolei potomkiem Clintona, czyli dalej to jest linia Orlando pierwsza Orde Labrière, a ze strony matki ogier Gentleman Platiere francuskiej hodowli. Właścicielem klaczy Mdo jest Damien Manitta. I proszę Państwa, komunikat. Zgubiony został telefon komórkowy marki Sony Ericsson. Uczciwego znalazcę prosimy o dostarczenie go do loży jury. Przypomnę, telefon komórkowy marki Sony Ericsson został zgubiony. Jeśli ktoś go znajdzie, prosimy o dostarczenie do loży jury. I przejazd bezbłędny w normie czasu. A to już jest sygnał dla ogiera Parnassus, na którym pojedzie Marta Heiger.